Widzisz kogoś leżącego na ziemi. Nie rusza się ani nic. Co robisz? Stoisz jak debil, czy ratujesz życie? Podchodzisz, potrząsasz go. Halo, żyjesz? Zero reakcji. Odchyl głowę, sprawdź oddech. Nie oddycha? No to przejebane. Masz inne osoby do dyspozycji? Krzycz! Ty, dzwoń po karetkę. Pokaż, że jesteś liderem. Jak jesteś sam, dzwonisz na 112 i mówisz: nieprzytomny nie oddycha. Nie rozłączaj się. Dłonie na środek klatki, ręce proste. Ciśnij mocno i szybko. 100, 120 razy na minutę. Tak, to tempo. Staying alive. Całkiem przypadkiem masz w plecaku defibrylator? Zajebiście. Naklej elektrody, słuchaj poleceń. Jak mówi wstrząs, nie dotykaj pacjenta, bo cię popieści. Potem wracasz do ucisków. Robisz to, dopóki nie zacznie oddychać. Nie przyjedzie pomoc, albo nie padniesz ze zmęczenia. Lepiej połamać mu żebra, niż pozwolić mu poznać Jezuska, prawda?